Siemano, nie, ja jestem Karmol i witam was. Ła! O tu, dziadygo. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym materiale. Ja z jakże zacnej tej gry, czyli Kangurka Kao, moi drodzy. Od razu zmierzamy przed siebie, nie ma co zwlekać, moi drodzy. Jak wam się spodobał odcinek, to oczywiście zachęcam do zostawienia subskrybera na tym kanale. I ogólnie wszystkiego, no suba, suba, lajka, donata, oj. Tutaj trzeba uważać na spadki. Okej. O, o, dobra, udało się. Niestety nie, nie udało się zebrać wszystkich monet, ale no... Spadaj. Ale no, nie, no niestety, no taka kolej rzeczy, nie jestem profesjonalistą w kangu. Dobra, jest, żyjemy, żyjemy. O, złapało się, udało się złapać. No, daj mi spokój, proszę. Dziękuję, dziękuję. Tam chyba było jeszcze serduszko, dokładnie tak, ale to jest to małe, także za dużo nam nie da. Nie no, coś tam dało. Dobra. Tutaj spadło. Tutaj kolejne. I tutaj. Dobrze. Ładnie wyczute. Pięknie. Kangurku. Ej, aktualnie ci fenomenalnie idzie na ten moment. Także mam nadzieję, że tak zostanie. Wspinaj się elegancko. I tutaj będzie zjeżdżalnia. Oj, ja tam widzę już po drodze, moi drodzy, bambuszki, także uważajmy, uważajmy na pewno, bo one chyba nas posą do, poślą do spania ogólnie. Także na chillerce. Dobra, jednak nie posłały do spania. To tyle dobrze. Tam jest kolejne serce, także po nie... No skoczymy, no nie ma co, no. Nie wiadomo, co nas potem czeka. A żeby się dostać po tamte serce, to nie, to nie wydaje się ciężko. Dobra, lecimy po nie. Tędy? Tak, dokładnie tak. To jest tylko woda i skakanie, także to się nie zapada. I mamy całe serce duże, ok. Dobry trade'ik. Trzeba wierzyć we własne umiejętności, tak jak ja teraz, z tym, że się tam dostanę. I się dostałem. A my już się wspinamy ku górze. Oj, oj, oj. Tutaj nas ciągnie w dół, ale to nam nie przeszkadza w zupełności. I czy my naraz to zrobimy? Ja nie wiem, co to robi. Ale odejdziemy sobie jak, naj, jak najdalej od tego. Albo mi się wydaje, albo wyżej skaczemy. Dobra, chyba mi się wydawało. Dobrze, moi drodzy. Ej, nie mówcie, że ja to na raz zrobię. Nie. Ej.
Oj, hotu. Dobra, pięknie. Śpisz, kolego. No i to jest naprawdę bardzo fajny level, moi drodzy. No, żeby za pierwszym razem taki, taki coś zrobić, no coś wspaniałego, moi drodzy. Dobrze. Witam, witam pana rekina. Bombardio, krokodio. Dobrze, leżysz. Nie. I zatonął nasz kangurek. Mamy jeszcze siedem żyć. Musimy trochę o nie dbać powoli. Chociaż już jesteśmy na końcówce, moi drodzy, także nie jest aż tak źle. W sumie dobrze to wygląda. Tutaj dużo monet wpada. O, tam kolejne monetki. Za darmo, za darmożkę. Za free. Zaraz nabijemy jeszcze kolejne życie. Mm, nie wiem czy... Nie, tu będzie... Y, tutaj będzie... Y, tutaj nie będzie dalszej podróży, ale ciekawe, czy możemy tu wskoczyć. Możemy. Coś tu jest? O, oczywiście jest, że jest dziadyga w krzakach schowana. A, tu jest jakaś... A, wajcha to mostu, dobrze. To dobrze, że tutaj poszedłem. O, co będziemy mieli pod tym totemem skryte? Dużo monetę, no i fajnie, fajnie. Zaraz sobie... Ała! Ała! Dobra. Siema, mordo, nie będę się z tobą bił, jak nie muszę. Dobra, poobracajmy się. Fajnie, fajnie. Poczekajmy sobie na pływającą wysepkę, żebyśmy mogli doskoczyć dalej. I w sumie mogłem nad tym zostać już, ale... Ale dobra, o, o, o. O, na tym zostańmy. I to nas doprowadzi do głównej wyspy. Dobrze, dobrze, teraz lecimy na drugą stronę, by sobie odblokować most, moi drodzy. Skaczemy sobie po liliach. Po liściach lilii. To są chyba lilie. Dobra, nie znam się może aż tak bardzo na botanice, ale... Ale coś tam wiem, coś tam wiem chyba. Chyba, a może nie, nie wiem. No i opuszcza nam się cały most.
No i szapoba, lecimy, lecimy, teraz wracamy. I będziemy mogli iść dalej, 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 moi drodzy. Jeśli wam się materiał spodoba, to możecie zostawić suba i la-, lajka, moi drodzy. Także, oj, prawie spadłem. Byłoby giga spokojnie, nie da się ukryć. No i zobaczymy, czy nas czeka coś ciężkiego. Już tutaj widzę rekiny, które skaczą nad mostem. Także trzymajcie się, koledzy, dobrze. Ej, naraz przechodzę, nie puszczam W, nie puszczam W. Ha, ale to było ciężkie, jejku. Życie jest na lewo, to sobie je na pewno zgarniemy. O, coś się po tym kryje? Duża moneta, no. No fajnie, fajnie, podoba mi się to. Bardzo mi się podoba. Kolejne życie. Ła! Kokosy mi na głowę spadają, dobra. Nie widziałem tych kokosów. Tutaj są kolejne ko- kokosy. A, dobra, unik. O, ała, nie unikłem, kurde. Dobra, nie ma kokosa. Struś mnie rozwali. Ja wam tu mówię. O, dobra, ja go rozwaliłem. Ej, nie mówcie, że za pierwszym razem to przejdę. Nie. Moi drodzy. Nie ma żadnego życia? Jest życie, dobra. Nie wiem, co nas czeka jeszcze na tym levelu, ale życie sobie weźmiemy jak najbardziej. Zawsze będziemy mogli przytankować hita jakiegoś i wchodzimy do groty, jaskini. Ej, ja tu nic nie widzę. Dobra, jednak, jednak widzimy coś. Co, kamień będzie spadał za nami? No nie, no nie. Pod tym się nic nie kryje, tutaj jakaś woda. O, dziadyga jest. Dobranoc. Ej, dobrze, że było to serce. Dobrze, że wziąłem, bo mogłoby być różnie. Tu jest kolejna dziadyga. Oła. Z kopa to stajesz, dobranoc i mam chyba ostatnie życie. No to wygląda. Mam nadzieję, że przed nami już tylko meta. Bo przechodzi wszystko od nowa. No to tak trochę nie, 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 nie. Nie imponowałoby mi to. Dobra, bonusowy level. Yy, nie ma innego. Ej, nie ma innego. Gdzie miałem iść, jak nie na... Co? Chyba że to jest teleport. No nic, no skaczemy, moi drodzy. Nie no, bonus level.
Co? Yy, szybki bonusowy level, ale co ja mam z-, tu zrobić? Chyba poszedłem nie tą drogą, tak mi się wydaje, moi drodzy. To trzeba wrócić, ale coś mi się wydaje, że już nie wrócę, że może być naprawdę ciężko z tym powrotem. Z racji, że wiem, jacy są rywale przede mną. No, o tym mówię. Gnoju. A tu jest przejście. Dobrze, ej, nie widziałem tego, fajnie. Nie teraz? Teraz. Te, te, te. Oj, szczur. No i dobranoc. Szczur mnie rozwalił, no niestety. Słaby zasięg i lecimy od nowa z mostem. Moi drodzy, oj, goni mnie, goni mnie. Dobra, moi drodzy, wracamy, wracamy. Jesteśmy na tym etapie, na którym mieliśmy być. Teraz szczur mnie nie rozwali, bo ja go rozwalam, moi drodzy. I zaraz pewnie tutaj będziemy, to oczywiście, że tak. Ja ogólnie zauważyłem, że ja bardzo lubię się wywalać na... No, na ostatniej prostej, nie? To jest chyba już mój jakiś styl, także fajnie, fajnie. Dobrze, na głowę nam nie spadło, także fenomenalnie, moi, fenomenalnie, moi drodzy. Kończymy kolejny etap. Bierzemy, bierzemy kolejny level, ostatni na dzisiaj. Czyli to świadczy, że następny odcinek to będzie finałowy, moi drodzy. No i jeszcze mi zdążył przywalić. O, będziemy jechać na krokodylu. Dobra, lecimy. Płynąć w sumie. Wykręcamy po monetę. Kręć, oj. Jeszcze raz, o, dobra. Pięknie, mamy monetę. Okej, miny są. Crocodile, be careful, please. No dobra, to tutaj lecimy. Sy. Oj, tutaj trzeba wykręcić, bo tutaj są monety, moi drodzy, monety. No i nie będzie już maksa monet niestety. O, tutaj przyspieszmy. Ale przyjemny level na krokodylu. Najcięższy to był chyba z paralotnią, tak mi się wydaje. A to jest chyba najprostszy. No zobaczcie, jak to prosto idzie mi. No. Idzie. Idzie jak. Ojejku, ale żem wykrakał, dobra. Nie ma już co tak mówić, moi drodzy, no. Weźmy, weźmy to tornado, żeby być szybsi. Siema. Dobrze, moi drodzy, druga próba, druga próba. Nie ma co zwlekać. Lecimy po rekord czasu, lecimy, lecimy. Lecimy, nie ma co zwlekać. Oj, tutaj musimy wyhamować. Bo jednak życia... Szkoda! Dobrze, lecimy, lecimy, moi drodzy, przeszłem etap, fajnie. Nawet nie zauważyłem i trochę spóźniłem się z wznowieniem nagrywa-, nagrywania, ale już jesteśmy, jesteśmy. Tutaj sobie zgarniamy monety. Może rekordu skoczni nie będzie, ale Nie no! <laughs> Nie ukrywam, może parę razy oszukiwałem pod tytułem, pod względem, że cofałem save'a, żeby nie stracić życia, ale no moi drodzy, wyższa konieczność, wiecie jak jest. A teraz lecimy ze spokojem, bo chcę skończyć ten level. Trochę się utrudnił, nie da się ukryć. Tutaj przyspieszmy. Aha, tutaj żadnych monet nie ma, spoko. I teraz dzida, dzida. I tutaj slalomikiem i tam już jest chyba meta, tak, już jest meta, moi drodzy. Także zacnie, zacnie, fajnie, fajnie. Nie, to nie meta. Już się wystraszy, wystraszyłem, że na krokodylu będę musiał to robić. Dobra, to nie opada, także fajnie. Nie ma presji czasu. Ja w sumie to jest lawa, to bym się tylko odbił od lawy. A mam dużo życia jeszcze, oj, marynarz! Ciebie się nie spodziewałem, żeby się tak zespałnisz prosto na buzie. I przed nami został już tylko log z kolczatkami. Kłoda. Log po angielsku, po polsku to znaczy kłoda. No i moi drodzy, kończymy ten level z krokodylem i nam został już trzy do końca tej serii. Także moi drodzy, widzimy się jutro o godzinie czternastej. Dla was był Karmol, a to był Kangurek. Kao.